Kryzys naftowy w 1973 roku, czyli kryzys, którego skutki, można powiedzieć, czujemy do tej pory. Ponieważ w październiku 1973 roku doszło do wybuchu kryzysu naftowego, wynikającego oczywiście ze wzrostu cen baryłki, z braku ropy naftowej na rynku. Doszło do sześciokrotnego wzrostu ceny baryłki i cena baryłki osiągnęła zawrotne wówczas ceny 35 dolarów za baryłkę. Tutaj należy wspomnieć, że 3 lata wcześniej, w 1970 roku, jedna baryłka kosztowała 2-3 dolary za sztukę. Oczywiście wpływ tego kryzysu naftowego widzimy nawet obecnie, ponieważ on tak mocno uderzył w geopolitykę, w politykę bezpieczeństwa państw, uświadamiając państwom, że ropa naftowa jako surowiec jest czymś bardzo, bardzo ważnym, że do dzisiaj widzimy skutki tego kryzysu. Ale jak do niego doszło? 17 października 1973 roku arabscy członkowie organizacji OPEC zdecydowali, że wstrzymują dostawy ropy do państw, które wspierają Izrael w czasie właśnie trwającej wojny Jom Kippur. Czyli były to głównie Stany Zjednoczone, Japonia oraz kraje Europy Zachodniej. Był to gigantyczny cios. Cios, który zmienił sytuację geopolityczną na całym świecie i odbił się bardzo, bardzo mocno na gospodarce całego świata. Ponieważ pamiętajmy, że ropa naftowa jest jednym z najważniejszych elementów. Wówczas była jeszcze wielokrotnie ważniejszym elementem światowej gospodarki. Więc żeby wspomóc tych, którzy atakują Izrael i przeciwstawić się tym, którzy chcą bronić tego Izraela, państwa arabskie, oczywiście te wydobywające ropę naftową, zaszantażowały, a wręcz zaszachowały państwa wspierające Izrael i po prostu przestały sprzedawać im ropę. Do tego oczywiście zrobiono coś jeszcze, czyli wprowadzono nową metodę ustalania cen, oczywiście żeby zwiększyć zyski. Kryzys ten uderzył we wszystkie państwa uzależnione od ropy, ale to uderzenie odbiło się, tak jak wspomniałem, na całej gospodarce światowej. Był to taki największy kryzys energetyczny we współczesnej historii. To był taki gigantyczny, brzydko mówiąc, kop dla bezpieczeństwa, dla polityki energetycznej. Pokazano wszystkim po prostu, że ropa naftowa to broń. Równie skuteczna, a niekiedy skuteczniejsza niż czołgi i samoloty. Wszyscy zaczęli odmieniać przez wszystkie przypadki stwierdzenie bezpieczeństwo energetyczne. Dla nas to jest coś obecnie oczywistego, ale wówczas dopiero to pojęcie zaczęło funkcjonować i pojawiać się w takim w takiej publicznej dyskusji. Coś, co teraz jest dla nas oczywiste, wtedy dopiero do ludzi dotarło, że surowce to nie tylko zwykły towar, tylko coś o wiele mocniejszego. To broń, którą można wykorzystać, żeby uderzyć bezpośrednio w przeciwnika i to skutki tego uderzenia potrafią być bardzo, bardzo mocne. Kryzys ten dotknął dosłownie wszystkich. Nie tylko tych, którzy stali przez godziny w kolejkach na stacjach paliw, nie tylko tych, którzy musieli ogrzewać swoje domy, czy też używać energii elektrycznej. On dotknął wszystkich i miał gigantyczny wpływ na całą gospodarkę. To był po prostu początek kryzysu gospodarczego, właśnie wywołanego przez ten wzrost cen ropy naftowej oraz, co oczywiste, spadek ilości tej ropy naftowej. Oczywiście było to bardzo duże uderzenie w Stany Zjednoczone, które bardzo mocno dostały po ich polityce geopolitycznej, ale Stany Zjednoczone i inne państwa, na przykład Francja, mocno wzięły to do siebie i zaczęły mocno dbać o zabezpieczanie swojej energetyki, o zabezpieczanie dostępu do surowców. To właśnie wówczas rozwinęła się energetyka jądrowa, to wówczas zaczęto opracowywać, badać inne źródła energii, czy to pochodzące z wody, słońca, energii geotermalnej. To był moment, kiedy wszystko wywróciło się do góry nogami. To tak by można powiedzieć, wszyscy grali w pokera na jakimś stoliku, a tu ktoś wszedł albo też był przy tym stoliku, chwycił go, wywrócił, wszystkie karty, wszystkie monety się rozsypały, no i wszystko zaczynamy od nowa. Ale efekt był też dla drugiej strony. Nie tylko dla tej strony demokratycznej, ale też dla ZSRR. Ponieważ mocno rosnące ceny ropy naftowej były czymś świetnym dla ZSRR, który dzisiaj i wówczas był w dużym stopniu od tej sprzedaży uzależniony. Dzięki temu, że ta cena wzrosła wielokrotnie, w ZSRR pojawiła się olbrzymia masa pieniędzy, które oczywiście nie wydano na rozwój, tylko wydano na rozwój wojska. I to wszystko później się odbiło na ZSRR, ponieważ kiedy w latach 80. ta cena ropy trochę spadła, to wszystko wyhamowało, wówczas niestety ten kraj wpadł w kłopoty finansowe, co w końcu doprowadziło do jego upadku. Mocno ten kryzys naftowy odbił się też na motoryzacji. Miejsce dużych, paliwożernych samochodów zaczęły zajmować samochody mniejsze, spalające o wiele mniejsze ilości paliwa, niekiedy dwu-, trzykrotnie mniejsze ilości paliwa. Volkswagen Golf czy też samochody japońskie w latach po 1973 roku odniosły gigantyczny sukces. Nie tylko z tego powodu, że były niepsujące się, że zapewniały jakąś tam nowoczesność, ale głównie dlatego, że po prostu spalały o wiele mniej paliwa niż inne samochody i właśnie między innymi dlatego odniosły taki sukces. A pamiętajmy, że do tych olbrzymich zmian doszło też w innych gałęziach, nie tylko w motoryzacji. Wyobraźmy sobie, że tutaj jeszcze pomówię o tym, co odczuli zwykli ludzie, że radzono na przykład w Wielkiej Brytanii, żeby ogrzewać tylko jedno pomieszczenie w domu, w którym się aktualnie przebywa. Żeby w Stanach Zjednoczonych nie włączać zbyt dużych ilości lampek na choinkach i na domach, żeby nie zużywać zbyt dużo energii elektrycznej. Racjonowanie paliwa na stacjach, no ale to znamy przed kilku miesięcy, ale też na przykład ograniczenie prędkości na autostradach, żeby samochody mniej spalały. Ogólnie dużo negatywnych rzeczy dla ówczesnych ludzi, rzeczy, które obecnie często się określa jako oszczędzanie i ekologia. A wówczas było to olbrzymie uderzenie i pokazanie krajom, które kupywały ropę naftową naprawdę za bardzo niskie pieniądze, że te czasy się już skończyły. Niestety, ale ta nauka została w końcu zapomniana. Ten proces uniezależniania się od paliw kopalnych, w tym od ropy naftowej, stawiania na inną energetykę, na ekonomiczniejsze, lepsze wykorzystanie tego, co jest, powoli osłabło. I dzisiaj, można powiedzieć, po 50 latach znowu widzimy, że te surowce, ropa naftowa czy też gaz ziemny, jest po raz kolejny używana jako broń, jako coś, co służy do szantażu. I wcale po tych 50 latach, co wydawałoby się, że po 50 latach już powinniśmy być bez tych rzeczy uniezależnieni, to jednak nie ma miejsca. I od nowa zaczynamy robić to, co kiedyś 50 lat niecałe temu się dokonywało. Oszczędzanie i próba przejścia na inne źródła, czy też źródła pochodzące z innych krajów po prostu. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.